Coś na szybko na Sylwestra potrzebuję, poratuj pan. Jak na szybko, to pizzowe świderki polecam. Proste, chrupiące i z kilku składników. Wbijamy zagary. Zaczniemy od szybkiego sosu pomidorowego. Do miski wlewamy pasatę, dodajemy sól, miód i oregano. Całość dokładnie mieszamy i taki prosty sos do pizzy mamy gotowe. Do przygotowania tylko dwa dodatki zostały. Pierwszy to plasterki salami, które układamy na deskę, kroimy w paski i w kostkę. Rozdzielamy je od razu w palcach, przesypujemy do miseczki i bierzemy się za ser. A będzie to mozzarella. Żeby pozbyć się z niej wody, kroimy na grube plastry, osuszamy dokładnie ręcznikiem papierowym. Tak osuszone układamy na dechę, kroimy w słupki i w drobniutką kostkę. I to jest bardzo dobry moment, żeby też nagrzać piekarnik. 180 stopni, grzanie góra-dół. Kroimy do końca, działamy dalej. Zanim weźmiemy się za ciasto francuskie, bo na tym bazuje przepis, to dwa jajka wbijamy do miseczki, dodajemy mleko, roztrzepujemy. Oczywiście używamy już gotowego ciasta francuskiego, bo szkoda życia na robienie własnego. Rozwijamy je na blacie i kroimy na pół. Na każdą z połówek wykładamy 2-3 łychy sosu pomidorowego i rozsmarowujemy. Dalej na jedną z połówek wysypujemy ser i salami. Rozprowadzamy równą, cienką warstwą i teraz tą stronę przykrywamy drugą stroną, sosem do dołu. Delikatnie dociskamy, staramy się, żeby wszystko było równe. Jak trochę ciasto pęknie, życie się toczy dalej, nic się złego nie dzieje. I teraz bierzemy nóż albo szpatułę i dzielimy na takie 3 cm paski. Teraz ostrożnie podnosimy każdy pasek, skręcamy po dwóch stronach jak świderka, stąd nazwa, i odkładamy na blachę do pieczenia. Na koniec każdy świderek smarujemy jajkiem z mlekiem. I z tak przygotowanym towarzystwem wjeżdżamy do pieca na 15 minut albo do momentu, aż będą piękne, złote i chrupiące. No i mamy nasze ślicznotki, teraz ostrożnie przekładamy je na ruszt i zostawiamy do ostygnięcia. Jak przestygną, to przekładamy je na deskę, kroimy na trzy równe kawałki, układamy na talerzu, podajemy z resztą sosu i gotowe. Tym sposobem prosta, ale całkiem okazała przekąska na Sylwestra gotowa. Także wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę. Niech Wam się wiedzie i widzimy się 2 stycznia, bo szykuję dla Was coś ekstra. Obserwujcie. Piona!